Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem mamy do recenzji płytę Włodiego. Nie wiem, co tu dużo mówić. Mało też nie wiem, co mówić. To jest prawdziwy przedstawiciel prawdziwego hip-hopu. Człowiek, który jest na poziomie najwyższym, jaki może być chyba w Polsce w nagrywaniu. Ja mam tu reedycję, bo yy, oryginał mi się gdzieś rozjebał, zgubiłem. No płyta, okładka jak to okładka, nie zafestyniarska, oryginalna, prawdziwego hip-hopowca. Muzyka zajebista, bity wszystkie są spójne, łączą się. Co tu dużo w ogóle mówić. Dużo zioła pali, miłe wspomnienia z płyty, ze słuchania, jak i Molesty, jak i Włodiego. Wydana w dwa tysiące piątym roku, akurat to jest moja reedycja. Nie, dwa tysiące piątym wydane, w dwa tysiące trzynastym to jest reedycja. Polecam tą płytę, w ogóle polecam twórczość Włodiego do słuchania. Nic więcej dodać, nic więcej ująć. To jest właśnie prawdziwy, klasyczny hip-hop w Polsce. I tego się powinno słuchać. Pozdrowienia. Subskrybujcie mój kanał. Instagram patrzcie. Pozdrawiam. Na razie.